Cześć, Halusien, kolejny odcinek dziesięcioleci i kolejny czas lat 50. Dzisiaj jest wielki dzień, ponieważ Sylwester obchodzi urodziny i z tej okazji chciałabym, abyśmy zrobili sobie piknik. Tu już kosz jest przygotowany. Będziemy zaraz pakować jedzenie i czekamy na nasze dzieciaki, aż wrócą ze szkoły. Wybierzemy się właśnie gdzieś na jakieś, czy na wieś, czy do jakiegoś parku i rozłożymy sobie ten koszyk i będziemy mogli sobie zjeść razem coś dobrego. Właśnie Róża nam tutaj przygotowuje fajne posiłki na ten piknik. Ale zanim to nastąpi, no to muszę jeszcze wybrać się oczywiście z Antonim na jego kolejną rolę. Ja sobie pograłam kilka dni z nimi i on, czyli Antoni, jest na 9. poziomie kariery. Udało mu się zdobyć awans ze względu na to, że jest świetnym aktorem, świetnie sobie radzi, ale teraz myślę, że zanim zdobędzie kolejny awans, czy zanim zdobędzie kolejną gwiazdkę, no to trochę mu minie, ponieważ jego umiejętności zostawiają trochę do życzenia, bo umiejętności aktorskie dopiero na 8. poziomie, na początku tak samo charyzma na początku 8. poziomu, sprawność fizyczną mógłby ewentualnie sobie jeszcze poprawić tak, żeby wszystko było w miarę sprawnie. Wy już wyżeracie to jedzenie, które było przygotowane na potem, nie żryjcie tego. No ale trudno, dobra, jak już wzięli, to wzięli. Wszystko mamy, musimy tylko pamiętać, ażeby potem włożyć wszystko do wyposażenia i do koszyka. I tu jest w ogóle ten talerz, można też go sprzątnąć. I plan jest taki. Ja wybiorę się na szybko z Antonim do pracy. On tutaj świetnie sobie radzi, dlatego myślę, że nie powinno być... Dwa razy mu dałam? Tak. <laughs> Dlatego myślę, że nie powinno być problemu. On ma wschodzącą gwiazdę cały czas, te dwie gwiazdki, trzecia. No tu mu troszeczkę brakuje. Mam nadzieję, że po tej roli mu się uda trochę więcej tych punktów zdobyć, bo... Co tu się dzieje? Ojej, i siku się chce. Jezus, to teraz musimy wziąć tak, bo to jest cała procedura, żeby tego psa na dwór wyprowadzić. Okay, udało się. Muszę brać tego psa na ręce, żeby potem wziąć go na dół, a potem muszę go z powrotem wziąć na ręce, żeby wziąć go do góry. Nie, ten pies nie potrafi sam wyjść po prostu z domu tą windą, ale nie szkodzi. I wiesz co, ty to byś musiała podnieść, posprzątać. Gdzie tu jest jakiś kosz? No dobra, podnieść, weź do kieszeni. Myślałam, że uda nam się przyciągnąć, ale chyba nie. Gołą łapą najlepiej. Okej, i do kosza. Dobra, piesek załatwiony, proszę, z powrotem. I posadź tutaj Alfika, a my idziemy szybko z Antonim zrobić jego pracę. O, udało się, ma trzecią gwiazdkę, ze względu na to, że dołożył do historii na Instagramie. Musiałem takie zadanie, żeby dodać jakieś story.
I ma trzecią gwiazdkę. Jestem bardzo zadowolona, bo w końcu nam się udało wypełnić tę trzecią gwiazdkę. Teraz te kolejne będą już naprawdę ślamazarnie szły, ale nie szkodzi. Mamy trzecią gwiazdkę, jest spoko. No i musimy jeszcze odwiedzić miejscówkę i będziemy mieli przedostatni? Nie, Jezus, to jest dopiero pierwszy. Tyle czasu, chyba nie dam rady. Patrzcie, jak jest fajnie ubrany, mega mu to pasuje. Wygląda jak jakiś taki nowoczesny serial w tych latach 50. Fajnie, fajnie, coś ciekawego. Czy my tutaj kogoś nie znamy, żeby go... Nie, musimy po prostu poznać jako... Poznaj. Pim, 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 poznaj. Dobra, zeżremy coś i możemy zaczynać. Okej, pierwsze się udało, bo ostatnie nie wszystko się udało. Ale tutaj w deszczu to takie romantyczne sceny.
Sator.
Rishiyibs. <laughs>
<laughs> Vuba noosh noosh, eh?
Ah. Yibsy. Dua.
Bakishla Nelmo.
Oh.
Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Mwah.
Patrzcie, jakie kocie ruchy, co to jest? <laughs> Okej, tu się udało. I jeszcze jedna scena i kończymy robotę. Jak już późno.
Yeah.
Ale dużo sławy zyskaliśmy. Mamy 8450. Jest, będziemy bogaci dzięki temu aktorstwu. Super. Zapierający... Ej, on jest nominowany do Złotych Ryków. On dostanie może Oscara. Ale super. Dobra, idziemy na te urodziny, bo już się robi późno. Och, nie wiedziałam, że to tyle będzie trwało. Świetnie, że się udało. Ej, dostał awans jednak. Mamy na 10. poziomie. Ikona srebrnego ekranu. Ale fajnie. Dobra, nasz Antoni faktycznie jest urodzoną gwiazdą. I teraz co robimy? Bierzemy jedzonko. Spadamy do jakiegoś parku. No i jesteśmy w parku. Przyjechaliśmy naszą całą rodziną. Dlaczego ciebie tutaj nie ma? Przenieść tutaj. Nawet wzięliśmy sobie Alfika, żeby mogła pobiegać i weźmiemy po prostu w tym nowym miasteczku. To jest zaraz za miastem praktycznie taka wiejska miejscówka. Możemy zrobić sobie tutaj ten piknik. Możemy tutaj położyć i... A to jest na stole, czy to wtedy jak to jest?
Aha, musi być na stoliku, okej. Przygotujmy w takim razie piknik. I będziemy dmuchać świeczki. Och, tu będzie wspaniale. Zarządzaj rybami w stawie. Chociażby on łowił. O, idź na ryby na przykład jeszcze. To jest czas dla rodziny, czas relaksu. O, mamy wszystko. Ale tak brzydko żeś porozstawiała to. Niestety nie mogłam położyć tego tak, żeby działało, dlatego postawiłam mały stoliczek. Wypowiedz życzenie, proszę, albo o, zdmuchnij świeczki, chodźmy. Chodź tutaj też jednak. Przecież mamy urodziny twojego syna. Chodźmy wszyscy, chodźmy, chodźmy, podejdźmy razem. Nasz młody ma urodziny. Chodź też. W ogóle wzięliśmy tylko najbliższych simów, ze względu na to, że po prostu no, nie chcą Ratajowie, żeby był jakikolwiek kontakt na razie z Andrysiakami Bronisława, tfu, Bolesława. Ale no ostatnio zdarzyła się rzecz też bardzo smutna, o której za chwilę powiem, ale na razie się cieszmy tym, że nasz mały Sylwek staje się nastolatkiem i lata 60. są już zapasem, które by tutaj dać. On jest geniuszem i wypisaliście, żeby był na przykład lekarzem, a ja myślę, że możemy zrobić tak, ażeby on był kosmonautą, ze względu na to, że lata 60. to jest oczywiście eksploracja kosmosu, no to on by się zajął właśnie taką karierą takiego naukowca i myślę, że to by bardzo do niego pasowało. Byłby na przykład molem książkowym i geniuszem. Myślę, że to by było dla niego bardzo fajne i takie pasujące w czas, prawda? Że akurat lata 60. no to podróże w kosmos, podróże na Księżyc, czy tam loty <laughs> bardziej niż podróże. I to by myślę, że pasowało. I teraz co ty mógłbyś mieć za aspirację? Myślę, że będzie mózgowcem. Pokaż się, pokaż się. Hej, nie jest z tobą tak źle. Zobaczcie, nie jest z nim aż tak źle. Zawsze mogło być gorzej. O kurde, trochę nam się udało. <laughs> Ale figurę to on ma. O Jezusie, dlaczego? Ja mu chyba trochę tę figurę poprawię, bo no nie ma takich ludzi, którzy tak wyglądają. Ale no dobra, na razie nie wymagajmy zbyt wiele.
Yibs.
Połóżmy tort tutaj na stoliku i niech każdy się poczęstuje tym, na co ma ochotę. Ten tutaj koszyk na razie schowamy. Zawołaj. Weź kawałek razem, proszę się częstować i można zajadać, można się relaksować. Teraz gdzie jest nasz piesek? Tutaj sobie siedzi. Alfik. Antoni świetnie się bawi.
W wodzie. Może chcesz połowić jeszcze? Dobra, to idź na ryby trochę. Korzystaj z tej wiejskiej aury. Chociaż no wiadomo, oni dopiero co mieszkali na wsi, bardzo mi szkoda tego domu, w którym mieszkali, ale no muszą żyć dalej jednak. Zdarzyło się jak się zdarzyło. No i trudno.
Rebo.
A, miałam wam powiedzieć o smutnej rzeczy,
Pleve.
mianowicie odeszła od nas Łucja, czyli wszystkie trojaczki, cała trójka już nie żyje. Została tylko Janina, która była już młodsza, ona jeszcze jest chyba dorosłą, więc jeszcze trochę życia przed nią, ale no Łucja niestety już odeszła i została tylko Janina, czyli no, chociaż to pokolenie jeszcze całkiem liczne jest. Tadeusz, ty masz trójkę dzieci. Artur, Maria, tak, Dominika oczywiście znamy. Marię nie bardzo i tego też nie bardzo. Zofia jeszcze żyje, ale ona też już jest staruszka, czyli oni zostaną we trójkę tutaj. Powiem, że trochę sobie olałam tych pozostałych simów, ale no skupiamy się głównie na ratajach tutaj, a nie na tych odnogach.
Tanip. Rebo. Full. Turripinar.
Dag.
Purple.
Duch o imieniu Dominik, okej.
Bumse Bo.
Haha. Salah.
Weź też porcję sobie, jak już trochę sobie połowił, trochę się zrelaksował.
Hey, Uga.
Czas spędzić czas z rodziną.
Biba.
No, Sylwester z twarzy nie jest najgorszy. Miewaliśmy o wiele gorszych simów.
Oh, Bakar. Absib.
Yeah.
Budapai Forest Arena.
Okej. Nasza agencja. Tu jest właścicielka pubu, pani Sara Scott.
Baby Boy Flan. Franca. Isvan.
Tutaj przyszła do nas się przywitać, ale fajnie.
Ah, Squashim.
Niech z nami sobie pogada, nie mam nic przeciwko. Oj, tutaj siedzi <laughs> Antoni, nie zabrakło dla niego miejsca, ale on tutaj sobie siedzi po
Kinkuba Koiba?
R.
prostu w spokoju, wiecie, splendor do niego zawsze dociera i on po prostu chce się zrelaksować i to mu się, mam nadzieję, tutaj uda. Aha, tu ta brama, mówię, co tam jest? Okej, bardzo ładnie tutaj. Niedługo będziemy wracać, bo już jest 20. I co musimy zrobić, to również poszukać zleceń. Dobra, dodaj do historii jak zawsze.
Noi.
Musimy to robić mimo wszystko niestety, mimo że to nie pasuje, ale musimy. I poszukamy kolejnych zleceń.
Your Zub. Tamp Makusip.
Ósmy poziom, mamy ósmy poziom charyzmy, więc na takie zlecenia możemy celować. Piąty poziom, chciałabym, żeby były takie dosyć już lepsze. O, siódmy poziom, może królewska szarada. Ciężkie czasy nastały w królestwie Adworton. Jego mieszkańcy potrzebują wsparcia prawdziwego męża stanu, który mądrze pokieruje ich los. Bardzo ciekawe, myślę, że możemy sobie to zrobić, dorastając zadeckimi, ale fajnie. <laughs> Ale myślę, że weźmiemy sobie właśnie tę królewską szaradę ze względu na to, że ona jest najlepiej płatna I ma duży poziom charyzmy, dlatego weźmiemy sobie te role. To już są poważne pieniądze na takie, które pozwolą nam, myślę, poproś o załatwienie się, które pozwolą nam po prostu na kupno jakiegoś domku.
Say Benu.
Nie będziemy kisić się całe życie w mieszkaniu, ale po prostu w jakimś domku możemy sobie potem pomieszkać. Dlatego mamy już 20 tysięcy, to jest bardzo fajny wynik. Więc dzieje się, dzieje się i mam nadzieję, że tak pójdzie nam dalej. Zaraz wracamy do domu, bo już jest bardzo późno. Oni jeszcze nie mają, nasze dzieciaki nie mają lekcji. Ojej, a tutaj mdleje na nasz widok.
Apollochaba. Zobi Zabao. Apollochaba.
Okej, idźmy w takim razie już do domu. Wielki czas, albo zrobię tak, będzie łatwiej. Jesteśmy na miejscu. Czas dzieciaki jeszcze odrobić lekcję. Mam nadzieję, że one czują się na tyle dobrze, żeby dały radę. No tak średnio, ale muszą jeszcze te lekcje swoje trochę chociaż odrobić, chociaż w części, bo... Ojej, a ty nie masz książek? Gdzie masz swoje książki? Gdzie <laughs> żeś posiał? Tu masz swoją książkę, proszę. Odrabiaj lekcje. I tak, chciałabym, żeby Antoni jeszcze, póki on ma dobrą kondycję, chciałabym, żeby tu trochę poćwiczył umiejętności aktorskie. Co jeszcze Wam mogę pokazać? Przestawiłam tutaj ten kredens ze względu na to, że oni musieli przechodzić tylko tędy, a tu mają już miejsce, mogą sobie przechodzić dookoła. Tu mamy zdjęcie trojaczków, czyli już przeszłego pokolenia, już nikt nie żyje z tego zdjęcia. A naszą galerię rodzinną mamy nad telewizorem. Jestem tak dumna z tych wszystkich zdjęć. Brakuje oczywiście tylko Augustyny i Bronisława ze względów oczywistych. A tak to są wszyscy. I co ciekawe, praktycznie każde zdjęcie jest zrobione przez teściową, czyli przez kobiety w rodzinie, które przyszły do nas, wżeniły się, można powiedzieć, <laughs> do Ratajów. Dobra, dzieciaki, róbcie lekcje, co tu się dzieje? Kogóż to? To jest jakaś impreza. Kto by mógł... Chodź, Róża. Proszę, ty załatw tę sprawę. Będę robić, aha, okej, wolność domku w swoim domku. No dobra, jak tak stawiasz sprawę, to mamy kosę <laughs> teraz ze sobą. Róża, nie masz już co robić, możesz... Aha, nie możesz, bo jeszcze jest za głośno. Tu też muzyka leci. No to poczekamy, aż oni skończą tę imprezę i czas do łóżek. Jezu, ta impreza trwa i trwa już trochę długo. Najgorsze jest to, że nie możemy już się poskarżyć. Oni totalnie mają to gdzieś. Antoni cały czas ćwiczy aktorstwo, więc jemu to nie przeszkadza. Jest tak skupiony na swoim zadaniu, że nawet nie zauważył, że coś się dzieje.
Ty już żrysz. Ten już żre. Pierwsza 20. Impreza ciągle trwa. Och, druga w nocy. W końcu się udało. Och, ludzie, to była okropna noc. Wszyscy teraz do spania, proszę. Świetnie, dzieciaki zaczynają szkołę za godzinę, a oni są totalnie niewyspani. Chociaż nie. Ela trochę się wyspała, nie jest tak źle. I na koniec wskoczymy sobie jeszcze w kas. Zobaczymy, jak wygląda dokładnie ten nasz Sylwester. I ja sobie go trochę zmienię. Już mówię, że prawdopodobnie sylwetka będzie trochę poprawiona, bo po prostu nie chcę mieć takiej figury Sima. Nie wiem, po kim on ją odziedziczył, więc chcę to poprawić. Ucz się tyle, co zwykle. No pogorszenie oceny, no trudno. A Róża znowu nam trochę tyje, no już była taka szczuplutka, musi znowu zacząć ćwiczyć. I zastanawiam się w ogóle, po kim Sylwester jest taki ciemny, chociaż... No nie jest on najpiękniejszy, ale zdecydowanie lepszy niż chociażby Bolesław. No trudno, będziemy myśleć, co z nim tutaj uczynić.
To powiem Wam, że nie jest aż tak tragicznie. Troszeczkę poprawiłam sylwetkę, ale tutaj na górze resztę będzie musiał wypracować sobie sam. I na razie ma po jednym stroju z każdej kategorii. Uważam, że w tych okularach wygląda naprawdę uroczo i postanowiłam, że będzie miał je w każdym stroju, oczywiście tam, gdzie pasuje. I ustalimy sobie jeszcze, co lubi, a czego nie lubi. Myślę, że może lubić właśnie kolor niebieski, bo widać, że tutaj ma trochę tych kolorów i brązowy.
Flurbus.
Gatunek muzyki, co on może... On może lubić w sumie na przykład pop. On będzie teraz taki w miarę popularny, wiadomo, tutaj właśnie takie bardziej nawet rockabilly bym powiedziała, ale takiej to chyba nie mamy. Dlatego zostawimy sobie właśnie jako pop i jeszcze wystrój nam obojętnie zajęcie, jakie lubi. No to będzie, co to będzie, co to będzie, tutaj możemy dać mu robotyka, skrzypce. Nie ma tutaj takiego zajęcia, które... O, jest, nauki kosmiczne, to go bardzo interesuje. Może go interesować też majsterkowanie.
Ah.
I tak, myślę, że na razie to wystarczy. A czego może nie lubić? Myślę, że sprawność fizyczna może jej nie lubić, ale trochę będzie musiał jednak jej porobić. No i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Cześć!